Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dawno mnie już tutaj nie było, okres świąteczny, przedświąteczny, międzyświąteczny, trochę wyjazdów, trochę różnych planów, ale już jestem kochani, wracam do Was 1 stycznia 2023 roku. Kochani, życzę Wam na ten nowy rok wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, oczywiście potężnych wygranych w zdrapkach i w innych grach losowych. A teraz, kochani, bierzemy się za zdrapywanie. Dzisiaj mamy rywalizację zdrapkową, dosyć sporą, ponieważ po 25 zł i 25 euro po drugiej stronie. Mamy zdrapki polsko-holenderskie. Już za momencik Wam, kochani, przedstawię, co my dzisiaj drapiemy. Tutaj mamy zdrapeczkę za 2 euro Flappenkrassen. Do tego mamy czarnego kota za 2 zł. Lecimy dalej. Electric 7, holenderska i szczęśliwe linie, polska zdrapeczka za trójeczkę. Dalej mamy poszukiwaczy złota, holenderską zdrapkę za 5 euro i przypływ kasy, polską zdrapkę. Lecimy dalej. O, tutaj mamy bardzo miłą niespodziankę. Jest to prezent od naszej kochanej Marii Marii. Przysłała mi życzenia świąteczne i w życzeniach była również ta zdrapeczka. Bardzo serdecznie Ci dziękuję, kochana. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, to tam na dole w opisie znajdziecie link do jej kanału. Tutaj w odpowiedzi na piąteczkę w złotówkach mamy 5 euro srebrna flota, czyli te statki, które lubimy. No i na koniec mamy za 10 zł wygrywamy, czyli naszego lewego i świąteczny kalendarz za 10 euro. Mamy, kochani, dzisiaj bardzo dużo drapania, więc ja troszeczkę przygotuję te zdrapki, szczególnie przygotuję kalendarz grudniowy, ponieważ on wymaga tutaj trochę pracy. No i nadrapię jeszcze troszeczkę szczęśliwe linie, żeby po prostu to nie trwało bardzo długo. Więc kochani, widzimy się za momencik i bierzemy się za draping. Kochani, jesteśmy już z powrotem. Mam przygotowane zdrapki, o których mówiłam, a teraz bierzemy się za draping. Zaczynamy sobie od zdrapek za dwójeczkę. Może zacznijmy od czarnego kota. A co? Dobra. Jakie mamy wygrywające? 42 i 21. No to sprawdźmy. 44, 17, 36, 34, 25, 26, 15 i 41. Czyli niestety zdrapka jest pusta. A sprawdźmy, jaka będzie odpowiedź Holandii. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 5 tysięcy, 50 tysięcy, 200 euro, piąteczka, 50 i 5 tysięcy.
Tu w ekstra grze. Zaraz, czego my tutaj szukaliśmy w ekstra grze? Momencik. Nie, szukaliśmy pieniążków, a mamy worek złota, czyli nic. Czyli tutaj mamy, kochani, pusto. W tej grze był mnożnik razy 3, a zobaczmy po drugiej stronie. 20, 200, 10, 5, 50 i 10, czyli też tutaj nic nie ma. No to dwójeczki nie przyniosły nam żadnej wygranej. Lecimy do trójeczek. Tutaj mamy szczęśliwe linie i elektryzującą siódemkę. Zaczniemy sobie, kochani, nie wiem, chyba troszeczkę trzeba będzie odsunąć jednak. Albo będziemy sobie przesuwać. Dobra, to zacznijmy sobie może tym razem od Holandii. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli w linii. Ewentualnie szukamy siódemek. Siódemek oczywiście na wszystkich tych polach. Jeżeli znajdziemy 3 siódemki, to będzie 3 euro, jeżeli 4, 5 i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Ale przede wszystkim szukamy trzech takich samych symboli. Mamy już dwa. No niestety trzeci symbol jest inny. O, pierwsza siódemeczka. Dobrze. Faktycznie elektryzujące te symbole, kochani. Lecimy dalej. Czy będzie kolejna siódemka albo wygrana w linii? No to się okaże. Na razie nic z tego. Sprawdzamy dalej. O, jest druga siódemka. Mamy wiatraki, mamy baterie, mamy wtyczki. Wszystko, tylko nie to, co trzeba. Dobra. I ostatnie, czy będzie siódemka? Jest siódemeczka, kochani, jest siódemka, czyli mamy 3 euro wygrane. Spójrzcie, pierwsza siódemka, druga siódemka i trzecia siódemka. No i fajnie. 3 euro wpada. Lepsze to niż nic, oczywiście, wiadomo. Spójrzcie. Widzicie? 3 razy 7, 3 euro. Dobra, no to fajnie. Teraz sobie bierzemy naszą zdrapkę polską, szczęśliwe linie. Jak widzicie, trochę nadrapałam, została nam góra. Lecimy. Zaczynamy od serducha. Jest serducho tutaj i tutaj. Dobra. Kolejny symbol to śliwka.
Więcej śliwek nie ma. Lecimy dalej. Pomarańcza. A, serducho ominęłam. Widzicie? Pomarańcza. I tyle, jeśli chodzi o pomarańcze. Następny mamy banan. Jest banan tutaj i tutaj. Dobra. Kolejny symbol, słoń. Na pewno jest, bo kojarzę. O, mamy jeszcze słonia tutaj i tutaj. No dobra. No jakoś to się tam układa w miarę. Zobaczmy dalej. Słońce. Czy gdzieś słońce uśmiechnięte mamy? Nie, niestety nie mamy uśmiechniętego słońca. A, wiśnie mieliśmy, nie zdrapałam. Patrzcie, kochani, mamy wygraną. No to super. Mamy wygraną, ale jeszcze mamy dwa symbole. Może jeszcze coś się trafi. Księżyc. Księżyc jest tutaj. Wow, ile księżyców. Księżyc i księżyc. Dobra. I ostatni symbol, podkowa. Podkowa i podkowa. Dobra. Wydaje mi się, że nic tutaj już nie pominęłam. Gruszki nie było, diamentu nie było, kraba nie było, korony nie było. Dzwonek był chyba. Nie, nie dzwonek, kochani, tylko sakwa. Sakwa była, dzwonka nie było. Dobra. Czyli tutaj wychodzi na to, że mamy wygraną. Sprawdźmy jaką. Tan, ta, ta, tan. No i mamy odpowiedź 3 na 3. No dobra, no to lecimy dalej. Trójeczki przyniosły szczęście. Zobaczmy, jak tam w zdrapkach za piątkę. Teraz mamy przypływ kasy. No dobra, szukamy, kochani, wygrywających. 31, 9, 32 i 12. No dobra. Mamy 29, 17, 22, 8 i 4. Dalej mamy siódemeczkę, 33, 11, 36 i 30. Czyli niestety, kochani, zdrapka jest pusta. No wskazują na to kontrole niestety. A sprawdźmy, co nam na to odpowie złoto, poszukiwacze złota. I teraz tak się zastanawiam, Żebyście dobrze wszystko widzieli, może odsuńmy sobie. O, myślę, że tak będzie lepiej. Może przysuńmy sobie tylko troszeczkę tak. Jest dobrze? Chyba jest dobrze. Tak mi się wydaje, kochani. No dobra, no to szukamy. Tutaj mamy oczywiście symbole nasze, których szukamy w tych naszych kwadratach, tak? W tych polach gry. Jeśli utworzymy jakąś linię, wtedy wygrywamy kwotę przypisaną do linii. Tak w dużym skrócie. Palma. Mamy palmę razy 1. Lecimy dalej. Słońce. Ręka. Też jedna ręka. A to? O. Nie znam tego słowa po holendersku, ale wszystko wskazuje na to, kochani, że to chodzi o to. Tak. Dobra, lecimy dalej. Może człowiek od razu się czegoś nauczy. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Tych diamentów to w ogóle nie widzę. Nie ma tego. Piramida. To jest chyba piramida. Niestety te obrazki, one nie do końca wyglądają tak samo. No dobra. Ale szukamy dalej. Gwiazdkę mamy dwa razy. A, tutaj jest to. Ok. Widzicie, tak jak mówię, to nie do końca jest odzwierciedlenie, bo tutaj jest na przykład w takim czerwonym kolorze to było, więc nie rzuciło mi się w oczy. Euro. Euro mi się rzuciło. <laughs> Waza. Waza. A, widzicie, tutaj też w takim czerwonym kolorze, który się nie rzuca w oczy. Lecimy dalej. O, patrzcie, kochani, tutaj jeszcze był ten symbol. Ok. A, jest to. Dobra. <laughs> Mapy. A, jest mapa. Dobra. Jest mapa. Maska. Jest. Dobrze są podpisane. U niektórych to bym nie wpadła na to, że to może być to.
A jest chmura tutaj. Dobra. Lecimy dalej, kochani. Monety. No i zobaczmy, jak to wygląda. Zostały nam 3 symbole. Gdzieś tam coś tam nam się powoli układa, ale czy będzie, czy będzie? O, to jest pytanie. Lupa. Kompas. No i chwila prawdy, kochani. Chwila prawdy. Czy tutaj coś będzie? Liść. Liść, który nam nic nie daje. Jeszcze sprawdźmy. Diamentu nie było. Dywanu nie było. Tego złota na pewno nie było. Tej taszki też nie. No niestety, chyba nic z tego, bo to... Nie, to nie. No dobra, kochani, no to wychodzi na to, że niestety zdrapka za piąteczkę, nasze złoto, no trafia do kupki przegranych, tak samo jak i polska zdrapka. No dobra, ale mamy jeszcze jedną za piątkę. Może się coś w tej drugiej trafi. Tego jeszcze nie drapałam. Tej naszej gwiazdki, gwiazdki z nieba w prezencie, którą dostałam. Zdrap całe pole gry. Twoje liczby. Ok, standardowo i gwiazdka. No dobra, no to szukamy. Mamy tak. 23, 35, 18 i 27. Gdzie tutaj są jakieś... O, są, dobra. Szósteczka. 14, 30, 22, 19, 26, 34, 21, 29 i ostatnia 25. Czyli niestety, kochani, zdrapeczka pusta, ale bardzo miło, kochana, że o mnie pomyślałaś. Miło się drapało, dziękuję Ci bardzo. Dobrze. Teraz przejdziemy sobie do srebrnej floty, czyli nasze statki, kochani. Nasze stateczki, tutaj mamy strzały, tutaj mamy pole. No i lecimy. C6. C6. Już nam się coś udało ustrzelić. D6. D4. G6. A, 6, przepraszam. Jest. F4.
F6. Tu idziemy na jakiś rekord, kochani. D3. Ok, czyli zmiana frontu. Pudło. B7. Też coś udało się trafić. E5. Pudło. E4. No. Zobaczmy, jak tam się rozwinie sytuacja. No gdzie tutaj są jakieś? A, tu u góry, widzicie, kochani, myślałam, że przesunęło im się troszkę. No dobra. Mam nadzieję, że widzicie, widzicie, dobrze. E6. Chyba jeszcze nam brakuje tu A7. B1. Pudło. F3. Pudło. A2. Pudło. F2. O, tu jakiś gwiazdozbiór nam się pojawia. E2. No dobra, ale żeby ten gwiazdozbiór był, to już raczej nam się to nie uda. D7. Pudło. A1. Pudło. No i mamy jeszcze jeden albo dwa strzały, zaraz zobaczymy. A6. Pudło i ostatni E1. No i niestety nie udało się, kochani, nie udało się. Tutaj nam brakło, jak widzicie, jednego. Czyli kolejna zdrapka za piąteczkę pusta. No dobra. Trochę drapania mamy. Jeszcze przed sobą mamy dwie zdrapki. Świąteczny kalendarz i wygrywamy. No dobra, zróbmy tego lewego. Zdrapmy sobie lewego zdrapkę, wygrywamy. Wygrywające, kochani. 17, 37, 12, 23 i 39. Takich numerów szukamy. Oj, nie trafiłam. <laughs> A mamy 16, 21, 27, 31, 18. No tak krążymy wokół tych wygranych. 28, 11, 14, 24, 36, 35, 22, 25, 26, 38. Ostatni rządek czy przedostatni? 34, 29, 15, 33, 13. I co? I koniec. Ha. No i koniec, kochani. Gdzie tutaj mamy kontrolne jakieś? O matko, to chyba w tej zdrapce tutaj trzeba szukać gdzieś. No dobra, nie szukamy. Widać od razu, że nic nie wygraliśmy. D, L. No dobra, szkoda, że najdroższa zdrapka przyniosła nam brak wygranej. No ale mamy jeszcze świąteczny kalendarz. W nim cała nadzieja. Spójrzcie, kochani, nadrapałam wszystkie, prawie wszystkie okienka. Tak on wygląda. Te okienka spisałam sobie tutaj, co udało nam się wydrapać. Okienka jeszcze nie wszystkie są wydrapane. Mamy dodatkowo 6 ekstra gier, tak? Ekstra gra, ekstra gra, tutaj, tutaj, tutaj. Dodatkowo też mamy specjalne dni, czyli 5 Mikołajki holenderskie, 25 i 26, a także 31. I tutaj mamy też symbole. Więc myślę, że od symboli zacznijmy. Nie pamiętam, z której to strony, powiem Wam szczerze, ale chyba z tej jest. Dobra, znaleźliśmy gwiazdę. Dobrze, to zanotujmy sobie gwiazdę. Sprawdźmy w 25, co nam się tutaj kryje. Wow, kolejna gwiazda. Jedna gwiazda i 200 tysięcy euro wygrane. No dobra. Świeczka. Jedna świeczka i 200 euro wygrane. Też fajnie. Ostatnie, kochani, ostatni symbol. Pod 31. Jaki nam się tutaj kryje symbol? No niestety dzwonek, co nam nie daje wygranej. Ale nie przejmujemy się, ponieważ mamy jeszcze 6 ekstra szans. Ekstra szanse polegają na tym, że tutaj mamy kwoty. I w każdej tej ekstra szansie, z tego co pamiętam, musimy mieć dwie takie same kwoty.
Tak. Zgadza się wszystko, kochani, więc szukamy dwóch takich samych kwot w każdej z ekstra szans. Dobra, drapiemy. Nie ma chwili do stracenia, kochani. Mamy tak, 50 euro, 5000, 20 i 30, czyli pierwsza ekstra szansa pusta. Lecimy do drugiej. 15, 400, 5000 i 10, czyli też niestety jeszcze nie ta ekstra szansa. Lecimy dalej. Piąteczka, piąteczka, czyli mamy wygraną piąteczkę. No tak, faktycznie, kochani, ja nie zareagowałam <laughs> w odpowiedni sposób. Mamy dwie piąteczki, czyli piąteczka wygrana. Dobra, lecimy dalej. 15 i 50, czyli ta ekstra szansa jest już wygrana. Mamy wygrane 5 euro. Cieszę się bardzo. W kolejnej ekstra szansie mamy, kochani, tak, 5000, 15 euro, 30 i 10, czyli niestety nie. Dobra, teraz specjalny dzień, czyli Mikołajki. Tutaj też mamy ekstra szansę. 100, 20, 15 i 30, czyli też pusto. Lecimy dalej. No, czuję wewnętrznie, że jeszcze coś nas tutaj spotka. Lecimy dalej. Stówka, 5000, 10 euro i 15 euro. 25. 20, 200, 5000 i 400. 26. 20, 5000, 10 i 15. Dobra. Ekstra szansa numer 6. 200, 400, 20 i 15. No dobra, kochani, ostatnia szansa. Czy będzie więcej niż 5 euro? Sprawdźmy. 50, 10, 100 i 400. <laughs> Czyli, kochani, zostajemy z naszą piąteczką. Zostajemy z naszą piąteczką. No, lepsze 5 niż 0. Fakt. Ale liczyłam, że tutaj ten świąteczny kalendarz przyniesie nam troszkę więcej. No, bywa i tak, kochani, więc przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania.
Kochani, podsumowując dzisiejszy draping noworoczny, mieliśmy zdrapki za 25 zł i 25 euro. No niestety nie poszło tak, jak planowałam. <laughs> Większość zdrapek jest przegranych. Spójrzcie tylko na to, ile tutaj jest przegranych zdrapek. No nie jest to fajny widok, no ale cóż zrobić, takie jest życie. Ogłaszam, kochani, że wygrywa Holandia. Wygrywa Holandia, ponieważ mamy dwie wygrane zdrapki, świąteczny kalendarz, właściwie grudniowy kalendarz i elektryzująca siódemeczka. Tutaj, kochani, mamy w sumie wygranych 8 euro. Natomiast po stronie polskiej mamy jedynie szczęśliwe linie, w których udało się wydrapać 3 złote. Tak więc no tutaj zwycięzcą zostaje Holandia. W niedługim czasie zrobimy sobie rewanż. Zobaczymy, ile uda się wydrapać w rewanżowym odcinku. Kochani, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że tych filmów uda mi się nagrywać troszeczkę więcej niż w roku poprzednim. No, jestem troszeczkę zapracowana, ale no nie może to się odbijać oczywiście na kanale i na Was. Więc takie jest moje postanowienie noworoczne. <laughs> Dziękuję, kochani, że byliście. Przypominam Wam, że na moim kanale trwa rozdanie na 1500 subskrypcji. Już mamy naprawdę, o, tyle, tyle, kochani, nam brakuje. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, no to w tym momencie warto jest kliknąć subskrybuj i wziąć udział w moim rozdaniu. Link do filmu z rozdaniem znajdziecie w opisie tam na dole, w opisie pod tym filmem. Jeszcze raz, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w 2023. Buziaczki. Pa!